Ja nazywam się Maciej Kowalczyk, a to jest podcast Tax Yeah! Prosto o Twoich podatkach. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematyką zajęcia gruntu na prowadzenie działalności gospodarczej. Ale zanim o tym, chciałbym powiedzieć kilka słów o sobie. Jestem tax konsultantem w zespole Filipiak Babicz Tax, a także doktorantem w dyscyplinie nauki prawne. Choć przede wszystkim jestem osobą, która od wielu lat jest zainteresowana tematyką podatkową. Ten podcast kieruję przede wszystkim do przedsiębiorców, ale i również do wszystkich tych, którzy mają potrzebę uzyskania większej ilości informacji na temat zawiłości podatkowego świata. Sam podcast traktuję również jako platformę do prowadzenia dyskusji i przybliżenia Państwu realiów pracy doradców podatkowych. A więc kiedy grunt podlega podatkowi od nieruchomości, a kiedy podatkowi rolnemu? Samo pojęcie zajęcia gruntu na prowadzenie działalności gospodarczej występuje zarówno w ustawie o podatkach i opłatach lokalnych, w ustawie o podatku rolnym, jak i w ustawie o podatku leśnym. Pojęcie to może zarówno wpływać na to, czy dany grunt jest opodatkowany, czy to podatkiem rolnym, leśnym, czy podatkiem od nieruchomości, ale może również wpływać on na wysokość stawki w podatku od nieruchomości. Biorąc pod uwagę, jak szerokie jest to zagadnienie, dzisiaj skupimy się tylko na jednym jego wyrywku, to znaczy o tym, w jaki sposób pojęcie zajęcia gruntu na prowadzenie działalności gospodarczej wpływa na opodatkowanie gruntu podatkiem rolnym. Choć użytki rolne dominują w strukturze użytkowania ziemi w Polsce, to tendencja ich udziału na przestrzeni lat jest spadkowa. No i nie ma w tym nic dziwnego, jako że ziemia jest zasobem ograniczonym. Jest zasobem, którego nie możemy wyprodukować. Jest jednak istotna z punktu widzenia inwestorów, którzy szukają miejsca pod inwestycje, czy osób prywatnych, które szukają sposobu na ulokowanie swoich oszczędności, czy choćby miejsca pod zabudowę mieszkaniową. Nieruchomości rolne są również istotne choćby z punktu widzenia transformacji energetycznej, która obecnie się dokonuje, i agrofotowoltaiki, która jest wykorzystywana coraz częściej. W jaki sposób znaleźć miejsce pod panele fotowoltaiczne, pod farmy wiatrowe? To właśnie użytki rolne są wykorzystywane w tym celu. Tak więc coraz większej istoty nabiera kwestia tego, czy dana nieruchomość jest opodatkowana podatkiem rolnym bądź podatkiem od nieruchomości. I zarówno istotne jest w tym wypadku orzecznictwo sądów administracyjnych, kierunki interpretacyjne organów podatkowych, ale również ewentualne zmiany w prawie.
Zwróćmy uwagę na to, jaka jest w ogóle budowa, czy to podatku rolnego, czy podatku od nieruchomości. Ten podatek inaczej niż podatki dochodowe nie obciąża dochodu, nie jest związany z jakąś określoną transakcją. Podatek od nieruchomości czy podatek rolny obciąża majątek, obciąża użytek rolny, czy też obciąża dany budynek, grunt, który znajduje się w, no właśnie, często w posiadaniu czy we własności danej osoby, danego podmiotu. Tym samym też ciężko mówić, że grunt prowadzi działalność gospodarczą, ewentualnie działalność gospodarcza może prowadzona być na gruncie. Jednak można byłoby powiedzieć, że grunt może być związany z działalnością gospodarczą, czyli być choćby w posiadaniu przedsiębiorcy, jak wynika z ustawy o podatkach i opłatach lokalnych, albo może być zajęty na prowadzenie działalności, no czyli pojęcie nieco węższe i co ono oznacza, zaraz postaram się wyjaśnić. Skąd w ogóle to rozróżnienie? Po co nam działalność gospodarcza w podatku rolnym czy podatku od nieruchomości? Jest ona po to, żeby ustalić, czy dany grunt ma być opodatkowany podatkiem od nieruchomości, czy też podatkiem rolnym, a może podatkiem leśnym, ale jest też po to, żeby ustalić właściwą stawkę w podatku od nieruchomości. Z czego to wynika? No, zakłada się, że oczywiście grunt, który wykorzystywany jest na działalność gospodarczą, ma też pewnego rodzaju zdolności do generowania zysku, a jako że prowadzenie działalności gospodarczej ma na celu właśnie osiągnięcie zysku, no to zakłada się, że ma on, ten przedsiębiorca czy ten grunt, na którym prowadzona jest działalność, większą zdolność do regulowania obciążeń fiskalnych w stosunku do gruntu, na którym taka działalność nie jest prowadzona. Więc po to właśnie ustawodawcy jest określenie, czy dany grunt jest wykorzystywany, związany, zajęty zasadniczo, posługując się pojęciem ustawowym, na prowadzenie działalności gospodarczej. Skupmy się na tym, co wpływa na opodatkowanie podatkiem rolnym bądź podatkiem od nieruchomości. A więc, żeby dany grunt był opodatkowany podatkiem rolnym, konieczne jest, żeby spełniał przesłankę pozytywną, jak i negatywną. Z punktu widzenia przesłanki pozytywnej, ten grunt musi widnieć w ewidencji gruntów i budynków jako użytek rolny. Natomiast z punktu widzenia przesłanki negatywnej nie może być on zajęty na działalność inną niż działalność rolnicza. No i czym jest działalność rolnicza, to wyjaśnia ustawa. Jest to produkcja roślinna, zwierzęca, w tym materiału siewnego, szkółkarskiego, hodowlanego oraz reprodukcyjnego, warzywna i jeszcze parę innych różnych rodzajów działalności, które mogą być prowadzone na użytku rolnym i być ciągle opodatkowane podatkiem od nieruchomości. Co istotne z punktu widzenia podatku rolnego, to fakt, że na gruncie tym, czyli na użytku rolnym, nie musi być prowadzona działalność rolnicza. Nie musi być on do działalności rolniczej wykorzystywany. Do czego nie może być wykorzystywany, to po prostu do działalności gospodarczej innej niż działalność rolnicza. Wskazuje się więc, że co do zasady grunty w postaci użytków rolnych są opodatkowane podatkiem od nieruchomości, ale takie, które są użytkiem rolnym i nie są zajęte na prowadzenie działalności gospodarczej innej niż rolnicza, wyjątkowo mogą być opodatkowane podatkiem rolnym. Po drugie, spójrzmy więc na to, co jest opodatkowane podatkiem od nieruchomości. Podatkiem od nieruchomości opodatkowane są grunty, budynki lub budowle związane z prowadzeniem działalności gospodarczej. Natomiast ustawa o podatkach i opłatach lokalnych zawiera przepis, zgodnie z którym opodatkowaniu podatkiem od nieruchomości nie podlegają m.in. użytki rolne, z wyjątkiem zajętych właśnie na prowadzenie działalności gospodarczej. Czyli zawiera przepis, który odnosi się do ustawy o podatku rolnym. Po trzecie, spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, skąd oczywiście mamy wiedzieć o tym, że dany grunt jest użytkiem rolnym. No oczywiście odpowiedź na to jest stosunkowo prosta, ponieważ wynika to z ewidencji gruntów i budynków i zgodnie z ewidencją gruntów i budynków, jeżeli grunt sklasyfikowany jest jako użytek rolny, to potencjalnie może podlegać opodatkowaniu podatkiem rolnym. Ewidencja gruntów i budynków ma to znaczenie, że organ nie może przyjąć co do zasady założenia innego, to znaczy nie może przyjąć, że grunt sklasyfikowany w ewidencji gruntów i budynków jako użytek rolny jest innego rodzaju gruntem. Więc można by było powiedzieć, że pełni swoistą funkcję ochronną w stosunku do podatnika przed tym, żeby w sposób arbitralny ustalać, jaki charakter ma dany grunt. Po czwarte i najważniejsze, czyli co oznacza zajęcie gruntu na prowadzenie działalności gospodarczej. Jest to szczególnie istotne m.in. przy podejmowaniu decyzji inwestycyjnej. Wyobraźmy sobie, że podjęliśmy decyzję o zakupie gruntu, ale w toku prowadzonej inwestycji okazało się, że nie posiadamy dostatecznych środków, żeby tą inwestycję zrealizować. Jak się okazuje, nie byliśmy w stanie uzyskać kredytu, weszliśmy w posiadanie gruntu. No i cóż, no właśnie, czy w tym momencie będziemy teraz płacić podatek od nieruchomości, czy będziemy płacić podatek rolny? Jeżeli to będzie podatek od nieruchomości, no to z punktu widzenia tego, że nie posiadamy środków na inwestycje, a będziemy bardziej dociążeni z punktu widzenia fiskalnego, niewątpliwie nie będzie działał pozytywnie na naszą sytuację. Może również okazać się, że doszło do istotnych zmian z punktu widzenia naszych zamierzeń, czy z punktu widzenia w ogóle sytuacji naszej firmy i nie jesteśmy w stanie realizować dotychczasowych zamierzeń inwestycyjnych. I w takim wypadku, jak powiedziałem, istota podatku majątkowego sprowadza się do tego, że niezależnie od tego, czy te zamierzenia byśmy realizowali, czy też byśmy ich nie realizowali, czy byśmy osiągali jakiś dochód, czy też nie, to bylibyśmy obciążeni właśnie jednym z tych podatków, czyli albo podatkiem rolnym, albo podatkiem od nieruchomości. Stąd szczególnie właśnie jest istotne to, żeby wiedzieć, kiedy dochodzi do zajęcia gruntu na prowadzenie działalności gospodarczej. No i tutaj niewątpliwie należałoby przede wszystkim odpowiedzieć sobie na pytanie, czym w ogóle ta działalność gospodarcza jest. No bo ustawa o podatku rolnym definicji działalności gospodarczej jako takiej nie zawiera. No stąd też należy odwołać się do ustawy Prawo przedsiębiorców, zgodnie z którym działalność gospodarcza to działalność zarobkowa wykonywana we własnym imieniu, no i w sposób ciągły. Tym samym jest to działalność, która nie ma charakteru incydentalnego, co już, jak można byłoby się domyślić, wyklucza incydentalne, czyli jakieś pojedyncze przejawy wykorzystania gruntu do prowadzenia działalności z opodatkowaniem podatkiem od nieruchomości. Wskazuje się, że to zajęcie na prowadzenie działalności gospodarczej powinno mieć charakter trwały, nieprzemijający. To znaczy na przykład nie może być związane z tym, że choćby danego jednego dnia w roku postanowiliśmy, że będziemy składować na nim towary związane z prowadzoną przez nas działalnością, tylko ten grunt rzeczywiście musi być wykorzystywany w prowadzonej przez nas działalności gospodarczej. No i mógłbym powiedzieć, że oczywiście wiele doświadczeń, wiele przesłanek wynika z orzecznictwa, ale z punktu widzenia niespornego, no też można odwołać się do naszej intuicji jako prowadzących działalność gospodarczą. Oczywiście, jak zdefiniowałem tą działalność gospodarczą, to jest to definicja dość ogólna, bo jak pewnie Państwo sobie pomyślą, każda działalność gospodarcza ma inny charakter. No i też z tego punktu widzenia słusznym jest wywodzony wniosek z orzecznictwa, że interpretując, czy grunt jest zajęty na prowadzenie działalności gospodarczej, czy też nie, trzeba odwołać się właśnie do charakterystyki tej działalności gospodarczej. Więc warto byłoby nawet nie korzystając z porady doradcy podatkowego czy prawnika, zastanowić się samemu, co muszę zrobić, żeby dany grunt, który jest użytkiem rolnym, wykorzystać w prowadzonej przeze mnie działalności. Jakakolwiek by ona nie była, czy jest to na przykład działalność związana z deweloperką, związana z na przykład wydobywaniem żwiru, czy związana choćby z prowadzeniem pola namiotowego, trzeba sobie samemu zadać jako przedsiębiorca pytanie, jakie działania musiałbym podjąć, żeby ten grunt, który posiadam, mógł zostać w ten sposób wykorzystywany. No jeżeli sobie odpowiemy na to pytanie, jeżeli podejmiemy któreś z tych działań, no to już powinna zaświecić nam się lampka, że rzeczywiście istnieje pewnego rodzaju ryzyko związane z tym, że działania te mogą spowodować opodatkowanie tego gruntu podatkiem od nieruchomości. No ale właśnie, jakie tutaj problemy się nam pojawiają? Po pierwsze, kiedy grunt powinien być opodatkowany podatkiem od nieruchomości, czyli jakie konkretnie zachowania powinny świadczyć o tym, że jest on zajęty na prowadzenie działalności gospodarczej. Czy na przykład może być tak, że część gruntu jest zajęta na prowadzenie działalności gospodarczej, a część nie? Czy to powinno mieć charakter trwały, czyli tak jak powiedziałem w przykładzie z jednodniowym wykorzystaniem gruntu, czy jest to wystarczające do uznania, że grunt jest zajęty na prowadzenie działalności gospodarczej? W końcu, czy na przykład grunt, który jest zajęty do prowadzenia działalności gospodarczej, może w przyszłości nie być zajęty na prowadzenie działalności gospodarczej i jako użytek rolny dalej podlegać, a w zasadzie powrócić do opodatkowania podatkiem rolnym? No i z tego punktu widzenia postaram się Państwu udzielić odpowiedzi, które płyną też z orzecznictwa. Zasadniczo dzieli się przesłanki związane z zajęciem gruntu na prowadzenie działalności gospodarczej na czynności prawne i czynności faktyczne. Tak jak powiedziałem, to zajęcie musi mieć charakter rzeczywisty, czyli musi być rzeczywisty przejaw tego, że ta działalność gospodarcza jest bądź będzie na tym gruncie prowadzona. No właśnie, powiedziałem będzie, mówiąc o zajęciu, czyli pewnego rodzaju czynności dokonanej, która wyrażona jest w ustawie, ale właśnie niestety jest też tak, że jak wskazuje orzecznictwo sądów, sam fakt przygotowania do prowadzenia działalności gospodarczej już powoduje, że dany grunt, dany użytek rolny może być opodatkowany podatkiem od nieruchomości. Co ciekawe, nawet sam fakt, że dany grunt choćby został wydzierżawiony przez rolnika dla osoby, która ma zamiar prowadzić działalność gospodarczą i ta osoba, która ma zamiar prowadzić działalność gospodarczą, nie podjęła jeszcze żadnych na przykład prac budowlanych, żadnych zasadniczo nawet czynności faktycznych nie wykonała na tym gruncie, to jak czasami się wskazuje, może powodować, że grunt ten będzie podlegał opodatkowaniu podatkiem od nieruchomości. Jak to się dzieje? No bo charakterystyka danej działalności może na przykład wymagać uzyskania decyzji środowiskowej. Jeżeli przedsiębiorca, któremu grunt jest wydzierżawiony, podejmie takie działania, żeby taką decyzję uzyskać, no to już będzie świadczyło to o przygotowywaniu do wykonywania właśnie działalności gospodarczej, czyli zdaniem sądu zajęcia gruntu na działalność gospodarczą, co będzie właśnie powodowało, że ten grunt będzie opodatkowany podatkiem od nieruchomości, a nie podatkiem rolnym.
Co ciekawe, wskazuje się również, że może wystąpić sytuacja, w której w danym roku mamy grunt zajęty na prowadzenie działalności gospodarczej, no bo istnieją pewnego rodzaju czynności faktyczne, które o tym świadczą, ale w innym roku podatkowym, czy nawet w zasadzie w innym okresie, bo nie musi to być koniecznie rok podatkowy, ten grunt już na działalność gospodarczą zajęty nie jest. Co oznacza, że fakt zajęcia gruntu na działalność gospodarczą może mieć charakter przemijający. I to jest bardzo ciekawe, bo w orzecznictwie i w zasadzie w doktrynie też została ukształtowana taka przesłanka tego, w jaki sposób interpretować pojęcie zajęcia na prowadzenie działalności gospodarczej jako trwałe zajęcie gruntu na działalność gospodarczą, a więc takie, które uniemożliwia wykorzystywanie tego gruntu w szczególności do działalności rolniczej czy do innej działalności niż działalność gospodarcza, czyli zasadniczo właśnie działalności rolniczej w przypadku opodatkowania podatkiem rolnym. No ale jak wskazywałem, tak naprawdę istnieją wyłomy od tej zasady, no bo orzecznictwo szło też w tym kierunku, że właśnie jak powiedziałem, nawet może być ten grunt wykorzystywany na działalność rolniczą, ale być ciągle opodatkowany podatkiem od nieruchomości ze względu na to, że przedsiębiorca przygotowuje się do prowadzenia działalności gospodarczej. Wskazuje się również, że część gruntu może być zajęta na prowadzenie działalności gospodarczej, na przykład ze względu na fakt, że znajduje się na nim budynek do niej wykorzystywany, no a pozostała część gruntu użytku rolnego może ciągle być opodatkowana podatkiem rolnym. Wśród czynności faktycznych bądź czynności prawnych, takie, które najczęściej pojawiają się w orzecznictwie, to między innymi takie czynności, które mogą świadczyć o zajęciu na prowadzenie działalności gospodarczej. Między innymi wykonanie sieci energetycznych, sieci wodno-kanalizacyjnych, ogrodzenie terenu, czy też umieszczenie na nim monitoringu, wytyczenie dróg, rozpoczęcie prac melioracyjnych, czy też geodezyjny podział działek, albo na przykład uzyskanie pozwolenia na budowę, czy wystąpienie o inną decyzję administracyjną, która w przyszłości ma umożliwić prowadzenie działalności gospodarczej. Tak więc, jak Państwo widzą, to pojęcie zajęcia gruntów na prowadzenie działalności gospodarczej wydaje się być nieco szersze niż wskazywałaby na to intuicja i niekoniecznie nawet musi być związane z tym, że ta działalność już faktycznie jest na tym gruncie prowadzona, bowiem wystarczy sam fakt do niej przygotowania. No, co wydaje się, przynajmniej z mojego punktu widzenia, stosunkowo wątpliwe. Wspominałem również o agrowoltaice.
Nie ulega wątpliwości, że do transformacji energetycznej potrzebne są zmiany w prawie, ale być może potrzebne jest również inne podejście, czy to organów podatkowych, czy sądów administracyjnych do właśnie przeprowadzania wykładni poszczególnych pojęć ustaw podatkowych. Bowiem jeżeli nie będziemy mieli warunków, które stwarzają możliwości na rozszerzenie działalności w zakresie produkcji energii, energii tak zwanej zielonej, no to też ciężko będzie, żeby osiągnąć cele klimatyczne. Ciężko będzie, żeby Polska wyszła z kryzysu energetycznego, który w najbliższym czasie będzie ją czekał. Już dzisiaj prąd w Polsce jest jednym z najdroższych w Europie. Tak więc należałoby się zastanowić, czy nie warto byłoby przeprowadzić zmian podatkowych, które umożliwiłyby właśnie mniej restrykcyjne traktowanie tego rodzaju sytuacji. Bowiem jak wygląda sytuacja opodatkowania podatkiem rolnym bądź od nieruchomości właśnie fotowoltaiki, czyli gruntów, użytków rolnych właśnie zajętych na tą działalność. Tak jak powiedziałem już wcześniej, kwestia przygotowania do prowadzenia działalności jest już przesłanką, że użytek rolny na tą działalność gospodarczą w postaci wytwarzania energii jest zajęty. Czyli już sam moment jest tak naprawdę dosyć szybki, bowiem poprzedza sam stan faktyczny, którym byłoby wybudowanie takiej farmy fotowoltaicznej. Co więcej, mamy również orzecznictwo, które wskazuje, że choćby części pomiędzy panelami fotowoltaicznymi, czyli te grunty, które niekoniecznie są wykorzystywane na zajęcie właśnie, na działalność gospodarczą, również powinny być opodatkowane nie podatkiem rolnym, ale podatkiem od nieruchomości. Bowiem jak się wskazuje, te przerwy w tym wypadku są tak naprawdę tylko dlatego, że pozwalają na bardziej efektywne wykonywanie działalności gospodarczej w zakresie produkcji energii, jako że te panele fotowoltaiczne nie mogły znaleźć by się obok siebie. Wskazuje się również, że nawet jeżeli działalność rolnicza jest wykonywana pod takimi panelami fotowoltaicznymi, a można sobie to wyobrazić, bo na przykład można wypasać bydło, czy można choćby mieć pasiekę pod takimi panelami fotowoltaicznymi. Wskazuje się, że nawet taka sytuacja, gdzie ta działalność rolnicza jest prowadzona pod tymi panelami, nie powoduje, że grunt ten nie jest zajęty na prowadzenie działalności gospodarczej i ciągle musi podlegać właśnie podatkiem od nieruchomości. Czyli występuje, powiedziałbym, swoistego rodzaju bezwzględność w interpretowaniu przesłanki zajęcia na prowadzenie działalności gospodarczej, co wydaje się efektem niekoniecznie pożądanym.
Też z tego punktu widzenia, że tej ziemi na właśnie użytek choćby energii odnawialnej potrzeba dosyć dużo i potrzeba też atrakcyjnego jej opodatkowania. Jest to jednak swoista uwaga bardziej de lege ferenda niż w stosunku do samej wykładni przeprowadzonej przez sądy administracyjne, która rzeczywiście w wielu wypadkach wydaje się zasadna, bowiem argumentuje się, że właśnie grunt jest zajęty przede wszystkim na działalność w zakresie wytwarzania energii. Natomiast ta działalność rolnicza nie ma dominującego charakteru w takim wypadku. No co niewątpliwie wydawałoby się pewnego rodzaju zasadnym kierunkiem. Tak więc podsumowując tą część, należy zwrócić uwagę na fakt, że oczywiście orzecznictwo nie jest jednolite, bo też ciężko, żeby było przy interpretowaniu takiej przesłanki jak zajęcie na prowadzenie działalności gospodarczej, w której trzeba każdorazowo brać pod uwagę stan faktyczny i charakterystykę prowadzonej działalności. Jednak kierunek orzeczniczy co do zasady jest restrykcyjny w interpretowaniu przesłanki zajęcia na prowadzenie działalności gospodarczej. Moglibyśmy powiedzieć, że jest on po prostu profiskalny. Nie oznacza to jednak, że w danej sytuacji faktycznej nie mamy szansy na to, żeby skorzystać z opodatkowania właśnie podatkiem rolnym. Ale to każdorazowo trzeba wziąć właśnie pod uwagę stan faktyczny, zbadać go dokładnie, spojrzeć na niego z punktu widzenia orzecznictwa, spojrzeć z punktu widzenia ewentualnych szans, to znaczy jakie mamy powodzenie, patrząc na to, jakie czynności na tym gruncie wykonaliśmy, jakie mamy szanse na powodzenie, żeby ten grunt podlegał podatkiem rolnym, a nie podatkiem od nieruchomości. I to, pod który podatek będzie podlegał grunt, będzie miało oczywiście swoją istotę, będąc bardzo trywialnym, po to, żeby płacić mniej. Otóż oczywiście to, o ile mniej zapłacimy, jak w każdym przypadku zależeć będzie od skali wykonywanej przez nas działalności. Wielkość tych oszczędności będzie więc przede wszystkim zależna od tego, jak duża jest wielkość gruntu, który posiadamy. Więc każdorazowo oceniając, czy choćby wejście w spór z organem podatkowym się opłaca, do tego potrzebne jest właśnie zbadanie okoliczności faktycznych, w których się znajdujemy, a także zbadanie potencjalnych oszczędności podatkowych, które możemy uzyskać. No i o tym zawsze doradca powinien nas poinformować. No i niech Państwo spojrzą na przykładowe oszczędności, które moglibyśmy uzyskać z punktu widzenia wielkości danego gruntu i opodatkowania go albo podatkiem rolnym, albo podatkiem od nieruchomości. Z punktu widzenia gruntu o powierzchni 1 hektara różnica pomiędzy opodatkowaniem podatkiem rolnym a podatkiem od nieruchomości wynosi około 13 tysięcy złotych rocznie.
Tak więc, jeżeli jest to kwota roczna, no to należałoby też sobie zadać pytanie, jak długo ten grunt mamy zamiar posiadać i ile przez najbliższe lata tej różnicy w opodatkowaniu się wygeneruje. No bo to jest pokazane w skali roku, ale oczywiście jeżeli to jest nieruchomość, to zazwyczaj mamy zamiar ją posiadać dużo dłużej niżeli jeden rok, 5, 10 lat. Więc w tej skali należałoby sobie właśnie ujmować czy wizualizować te potencjalne oszczędności. Jeżeli to byłby grunt o wielkości 10 hektarów, to zakładając te stawki maksymalne dla obu podatków, zakładając, że grunt nie należy do gospodarstwa rolnego, jest to oszczędność na poziomie niemalże 130 tysięcy złotych rocznie. W przypadku 100 hektarów z kolei jest to oszczędność niemal 1 300 000 złotych rocznie. Więc tak naprawdę to, jak duża jest to oszczędność, zależy od samego przedsiębiorcy, od tego, jaką ma skalę prowadzonej działalności, jakie zyski ta działalność generuje. I z tego punktu widzenia będzie on interpretował, czy ta oszczędność mu się opłaca. Niewątpliwie im większa jest skala prowadzonej działalności, im większy jest grunt, tym zasadność prowadzenia ewentualnego sporu będzie większa. Niemniej należy pamiętać, że każdą sytuację należy interpretować indywidualnie i w każdej sytuacji, jeżeli mają Państwo dobrego doradcę podatkowego bądź dobrego specjalistę, dobrego prawnika, to podatki nie będą tak straszne, jak się wydają i nawet zajęcie gruntu na prowadzenie działalności gospodarczej nie będzie dla Państwa już więcej budzić wątpliwości. Mówił dla Państwa Maciej Kowalczyk, Filipiak Babicz Tax. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.